Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża, pochłoń mnie. Po prawdziwej drodze prowadź mnie, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Księga Zachariasza, rozdział 12. Jerozolima wyzwolona. Przepowiednia. Słowo Jahwe o Izraelu. Tak mówi Jahwe, który rozpostarł niebiosa i założył fundamenty ziemi i który ukształtował ducha w człowieku. Oto sprawię, że Jerozolima stanie się dla wszystkich sąsiednich narodów czarą pełną napoju odurzającego. Także na Judę przyjdzie udręka, gdy Jerozolima będzie oblężona. W owym dniu sprawię, że Jerozolima stanie się ciężkim kamieniem dla wszystkich narodów. Kto by go chciał podnieść, dotkliwie się porani, a przeciwko niej zgromadzą się wszystkie narody świata. W owym dniu, mówi Jahwe, sprawię, że popłoch padnie na wszystkie konie, a jeźdźców doprowadzę do szaleństwa. Domowi Judy otworzę oczy, a wszystkie inne narody porażę ślepotą. Wtedy książęta judzcy powiedzą sobie: mieszkańcy Jerozolimy mają oparcie w Jahwe zastępów, w swym Bogu. W owym dniu upodobnię książąt judzkich do kociołka z ogniem między bierwionami i do gorejącej pochodni pośród snopów. Także pochłoną na prawo i na lewo wszystkie sąsiednie narody. Jerozolima jednak zostanie nadal w swoim miejscu, w Jerozolimie.
Najpierw Jahwe wyzwoli namioty Judy, ażeby dom Dawida i mieszkańcy Jerozolimy nie wznieśli się ponad Judę. W owym dniu osłoni Jahwe mieszkańców Jerozolimy tak, iż najsłabszy między nimi będzie w owym dniu podobny do Dawida, a dom Dawida do Boga samego, do anioła Jahwe kroczącego na ich czele. Żałoba w kraju. W owym dniu zmierzać będę do zniszczenia wszystkich ludów ruszających na Jerozolimę. A na dom Dawida i na mieszkańców Jerozolimy wyleję ducha łaski i modlitwy. I patrzeć będą na tego, którego przebodli. Będą po nim rozpaczać, jak się rozpacza po jedynaku. Będą go opłakiwać, jak się opłakuje pierworodnego. W owym dniu będzie w Jerozolimie tak wielki lament, jak lament w Hadarimon na równinie Megiddo. Lamentować będzie cały kraj, każdy ród oddzielnie. Oddzielnie ród domu Dawida i oddzielnie jego kobiety. Oddzielnie ród domu Natana i oddzielnie jego kobiety. Oddzielnie ród domu Lewiego i oddzielnie jego kobiety. Oddzielnie ród Simejego i oddzielnie jego kobiety. Wszystkie też rody pozostałe, każdy ród oddzielnie i oddzielnie jego kobiety. Pierwsza Księga Kronik, rozdział 20. Podbój Ammonu, nowe wojny z Filistynami. I zdarzyło się, że po upływie roku, w tym czasie, kiedy królowie zwykli wyruszać na wojnę, Joab poprowadził silne wojsko i spustoszył ziemię Amonitów. Wyruszył następnie i obległ Rabbę. Dawid zaś tymczasem pozostał w Jeruzalem.
Joab zdobył Rabbę i spustoszył ją. I zabrał Dawid koronę Milkoma z jego głowy, a waga jej wynosiła 1 talent złota. Znajdował się w niej nadto bardzo kosztowny kamień, który włożono na głowę Dawida. Wywiózł też z miasta bardzo wiele łupów. Lud, który się tam znajdował, uprowadził i zatrudnił przy piłach, żelaznych nożach i siekierach. Tak postąpił Dawid ze wszystkimi miastami Amonitów. Następnie powrócił Dawid wraz z całym ludem do Jeruzalem. Potem doszło znów do wojny z Filistynami w Gezer. Wtedy to Sibbekaj z Huszy zabił niejakiego Sipaja, potomka Refaitów, i tak Filistyni zostali pokonani. Była też jeszcze inna wojna z Filistynami, kiedy Elchana, syn Jaira, zabił Lachmiego, brata Goliata z Gat, którego oszczep miał drzewce przypominające nawój tkacki. I była jeszcze wojna w Gat, gdzie przebywał człowiek olbrzymiego wzrostu, który miał po 6 palców, czyli wszystkich razem 24. Ten również pochodził z Refaitów. Kiedy szydził z Izraelitów, zabił go Jehonatan, syn Szimi, brat Dawida. Ci byli potomkami Rafy z Gat, a polegli z ręki Dawida i z ręki jego sług. Księga Daniela, rozdział 4. Ja, Nebukadnezar, prowadziłem życie spokojne w moim domu i dobrze mi się wiodło w mym pałacu. Miałem sen, który mnie przeraził. Myśli zaś, gdy leżałem na moim łożu i widzenia mej głowy przestraszyły mnie. Wydałem więc rozkaz, aby przyprowadzono przede mnie wszystkich mędrców Babilonu, żeby mi wyjaśnili znaczenie snu. Przybyli tedy magowie, wróżbiarze, Chaldejczycy i astrologowie. Ja opowiedziałem im sen, ale oni nie potrafili mi dać jego wyjaśnienia.
Na końcu przyszedł do mnie Daniel, zwany Belteszakarem, tak jak brzmi imię mojego Boga, a który ma ducha świętych bogów. Opowiedziałem mu sen. Belteszakarze, przełożony magów, ja wiem, że duch świętych bogów jest w tobie i żadna tajemnica nie sprawia ci trudności. Oto widzenia snu, który miałem. Powiedz mi jego znaczenie. W widzeniach mojej głowy, leżąc na łożu, zobaczyłem. Oto pośrodku ziemi drzewo. Jego wysokość była ogromna. Drzewo rosło i stało się potężne. Jego wysokość dosięgła niebios i było widoczne aż po krańce całej ziemi. Liście jego były piękne, a owoc obfity. Na nim było pożywienie dla wszystkich. Pod nim znajdowały się zwierzęta polne, na jego gałęziach mieszkały ptaki niebieskie. Z niego brało pożywienie wszelkie ciało. Widziałem w widzeniach mojej głowy, leżąc na mym łożu. Oto czuwający i święty zstąpił z nieba. Zawołał głośno i tak rzekł: Zetnijcie drzewo i odetnijcie jego gałęzie. Otrząśnijcie jego liście i rozrzućcie jego owoc. Niech zwierzę ucieknie spod niego, a ptaki z jego gałęzi. Jednakże pień jego korzeni zostawcie w ziemi w okowach żelaza i brązu, na polnej murawie, aby był skrapiany rosą niebieską i żeby ze zwierzętami dzielił swój los w trawie na ziemi. Niech się zmieni jego serce ludzkie i niech mu dadzą serce zwierzęce. Niech nad nim przejdzie 7 czasów. Z wyroku czuwających pochodzi to i postanowienie, i z polecenia świętych jest to zarządzenie, ażeby żyjący wiedzieli, że Najwyższy ma władzę nad królestwem ludzi i daje je komu chce. Z najniższych ludzi ustanawia nad nim. Taki sen miałem, ja król Nebukadnezar. Ty zaś, Belteszakarze, powiedz mi jego znaczenie, gdyż wszyscy mędrcy mojego królestwa nie potrafili dać mi wyjaśnienia. Ty zaś możesz, bo duch świętych bogów jest w tobie. Daniel, który miał imię Belteszakar, przez pewien czas był tak osłupiały, a jego myśli przeraziły go. Wtedy król odezwał się i rzekł: Belteszakarze, niech cię nie przeraża sen i wyjaśnienie.
Belteszakar, odpowiadając, przemówił: Panie mój, niech sen odnosi się do tych, co cię nienawidzą, a jego wyjaśnienie dotyczy twoich wrogów. Drzewem, które widziałeś, a które rosło i stało się potężne, jego wysokość sięgała niebios i było je widać na całej ziemi, którego liście były piękne i owoc obfity, na którym było pożywienie dla wszystkich, pod którym mieszkało zwierzę polne, na gałęziach zaś gnieździły się ptaki niebieskie, jesteś ty, o królu. Rosłeś i stałeś się potężny. Rosła twoja wielkość i dosięgła niebios. Władza twoja rozciąga się po krańce ziemi. A to, co król widział, czuwającego i świętego zstępującego z niebios, który mówił: zetnijcie drzewo i wywróćcie je, tylko pień jego korzeni w ziemi zostawcie, w okowach żelaza i brązu na polnej murawie, aby był skrapiany rosą niebieską i ze zwierzęciem polnym dzielił swój los, aż przejdzie 7 czasów nad nim. Takie ma znaczenie, królu. Oto postanowienie Najwyższego, które dotyczy Pana mojego króla. Usunę cię spośród ludzi i ze zwierzem polnym będziesz mieszkał. Będą cię karmić trawą jak woły i rosą niebieską będą cię poić. 7 czasów przejdzie nad tobą, aż poznasz, że Najwyższy ma władzę nad królestwem ludzi i daje je komu chce. A ponieważ rozkazano, aby został pień korzeni drzewa, królestwo twoje pozostanie przy tobie, gdy uznasz, że władzę sprawują niebiosa. Dlatego, królu, niech ci się spodoba moja rada. Grzech twój okup sprawiedliwością, a nieprawości twoje miłosierdziem nad biednymi, jeśli ma być długie twoje powodzenie. Wszystko to spełniło się na królu Nebukadnezarze. Gdy upłynęło 12 miesięcy, spacerował on po tarasie Pałacu Królewskiego w Babilonie. Król zaczął mówić i rzekł: Czyż nie jest to ten wielki Babilon, który ja wybudowałem jako rezydencję królewską dzięki mocy mojej potęgi dla chwały mojego majestatu? Jeszcze słowo to było w ustach króla, gdy spadł głos z niebios. Do ciebie mówię, królu Nebukadnezarze. Królestwo odchodzi od ciebie. Usunął cię spośród ludzi, ze zwierzem polnym będzie twoje przebywanie. Będą cię karmić trawą jak woły. 7 czasów przejdzie nad tobą, aż uznasz, że Najwyższy ma władzę nad królestwem ludzi i daje je komu chce.
W tym samym momencie spełniło się słowo na Nebukadnezarze. Został usunięty spośród ludzi. Jadł trawę jak woły, jego ciało zraszała rosa niebieska, aż włosy na głowie urosły jak pióra orłów, a jego paznokcie jak szpony ptaków. Pod koniec dni ja, Nebukadnezar, podniosłem moje oczy do nieba i wrócił mi rozum mój. Błogosławiłem wtedy Najwyższego oraz chwaliłem i wysławiałem wiecznie żyjącego, którego władanie jest wiekuistym panowaniem, a jego królestwo trwa z pokolenia na pokolenie. Wobec niego wszyscy mieszkańcy ziemi jakby się nie liczą. Według swojej woli postępuje z wojskiem niebieskim i mieszkańcami ziemi i nie ma, kto by wstrzymał jego rękę lub powiedział mu, co czynisz? W tej samej chwili wrócił mi rozum mój i ku chwale mojego królestwa powrócił do mnie mój majestat i moja chwała. Moi ministrowie i moi książęta szukali mnie. Zostałem przywrócony do władzy nad moim królestwem i jeszcze bardziej wzrosła moja wielkość. Teraz ja, Nebukadnezar, chwalę, wynoszę i wysławiam Króla Niebios, albowiem wszystkie Jego dzieła są prawdą. Jego drogi są sprawiedliwością, a tych, którzy są pyszni, ma moc upokorzyć. Ewangelia według świętego Marka, rozdział 3. Uzdrowienie w szabat człowieka z uschniętą ręką. I wszedł znowu do synagogi, a był tam człowiek z uschniętą ręką. I podpatrywali go, czy uzdrowi w szabat, aby go oskarżyć. I mówi człowiekowi, który miał uschniętą rękę: wyjdź na środek, a do nich mówi: czy w szabat należy czynić dobrze, czy źle? Ratować życie, czy zabijać? Lecz oni milczeli. I spojrzał na nich z gniewem i zasmucony ich zatwardziałością, mówi człowiekowi: wyciągnij rękę. I wyciągnął. I odzyskał władzę w ręce. A faryzeusze wyszli i zaraz naradzali się z Herodianami, jakby go zgładzić.
Uzdrowienia nad jeziorem Genezaret. Jezus z uczniami odszedł nad morze, a szedł za nim wielki tłum z Galilei i z Judei, i z Jerozolimy i z Idumei, i z Zajordanii i z okolic Tyru i Sydonu. Wielki tłum, który usłyszał, jakich to rzeczy dokonał, przyszedł do niego. I powiedział swoim uczniom, aby mieli dla niego w pogotowiu łódź ze względu na tłum, aby nie napierano na niego. Bo wielu uzdrowił. To też ci, którzy mieli dolegliwości, cisnęli się do niego, aby go dotknąć. I duchy nieczyste padały mu do nóg, kiedy go widziały. I wołały: Ty jesteś Syn Boży. On zaś wielokrotnie surowo im nakazywał, aby go nie ujawniały. Wybór 12. I wchodzi na górę i przywołuje tych, których sam chciał. A oni podeszli do niego. I ustanowił 12, aby z nim przebywali, aby ich wysłał głosić Ewangelię i aby mieli władzę wypędzania złych duchów. I ustanowił 12. Szymonowi nadał imię Piotr, i Jakuba syna Zebedeusza, i Jana, brata Jakuba. Tym nadał imiona Boanerges, to znaczy synowie gromu, i Andrzeja, i Filipa, i Bartłomieja, i Mateusza, i Tomasza, i Jakuba, syna Alfeusza, i Tadeusza, i Szymona Kananejczyka, i Judę Iskariotę, tego, którego też i wydał. I idzie do domu, a tłum też idzie z nim, tak że nie mieli nawet kiedy zjeść chleba. Kiedy to usłyszeli jego bliscy, wyszli, aby go powstrzymać, bo mówiono: stracił rozum. A nauczyciele Pisma, którzy przyszli z Jerozolimy, mówili: Belzebula ma i wypędza czarty mocą czartowskiego władcy. On przywołał ich i mówił do nich w przypowieściach. Jak może szatan wypędzać szatana? Bo jeśli królestwo niezgoda rozdziera, to takie królestwo nie może się ostać. Jeśli dom rozdziera niezgoda, to taki dom nie będzie mógł się ostać. I szatan, jeżeli powstanie przeciwko sobie i rozdziera go niezgoda, to nie może się ostać, ale koniec z nim. I nikt, wszedłszy do domu mocarza, nie może zgrabić jego rzeczy, jeśli wpierw go nie zwiąże, i wtedy ograbi jego dom. Zapewniam was, wszystkie grzechy będą ludziom odpuszczone, nawet bluźnierstwa, jeśli zbluźnili. Kto by jednak zbluźnił przeciwko Duchowi Świętemu, nie otrzyma nigdy odpuszczenia, ale zawsze będzie winien grzechu.
Bo mówili: ma ducha nieczystego. Krewni Jezusa. Przychodzi jego matka i bracia, a stojąc na dworze, posłali do niego, wzywając go do siebie. Tłum zaś siedział wokół niego. Mówią mu: Twoja matka i bracia szukają cię na dworze. Odpowiedział im: Któż jest moją matką czy moim bratem? I spojrzawszy na siedzących wokół siebie, mówi: Oto moja matka i moi bracia, bo ten, kto czyni wolę Boga, jest moim bratem i siostrą i matką.
Bądź uwielbiony, Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam Słowo, które staje się w nas ciałem. Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.